Dzień doberek, dzień doberek, tak, jeszcze raz dzień doberek. Miało być coś innego, bo ostatnio rozmawiałem ze swoim kolesiem w Connecticut, no i on mi powiedział, co ja pieprzę w tym swoim programie i ja się z nim zgodziłem w zupełności, ale to wcale nie znaczy, że ja to od razu naprawię i dzisiaj wymyśliłem sobie zupełnie coś innego i to będzie ten vlog dla jednego, czyli dla jednej. Dla Iwony z Torunia. Tak. To jest specjalny vlog dla ciebie. Z tym, że jest to trochę niedociągnięć jest w tym filmie, bo Ewa jest poza kontrolą i ona sobie reguluje wszystko swoim tempem i reguluje wszystko swoim stylem, także pewne rzeczy są ominięte. Jak będziesz chciała więcej detali, to ja ci może, wiesz, w pewnym momencie powiem, jaki mam ten e-mail adres, to możesz do mnie napisać, to wyślę ci się jakieś tam te przepisy. W każdym razie wygląda to w tej chwili tak, jak wygląda. To jest vlog dla Iwony, a cała reszta możecie sobie zrobić przerwę, iść na lunch albo na cokolwiek i możecie sobie odpuścić, bo to i tak jest cały czas zabawa dla mnie. <laughs> I ja decyduję, co tu się będzie wyprawiało. No fajnie, no dobra, to przechodzimy do tematu głównego. <clears throat> Maszynka wyciągnięta i bez wiedzy i zgody Anastazji Ewa upitrasiła bułeczki. Proszę bardzo. Bułeczki są, a do tego już jest schowana gdzieś pizza, ciasto na pizzę. O, teraz będą odpoczywały. To wałkonie, no. <clears throat> W każdym razie proces pitraszenia się już zaczął, jest niedziela, świt blady. <clears throat> Przerwa. A tutaj jest ciasto na pizzę i na pizzę. No. Także później będzie robiona pizza, to może pokażę, jak się pizzę Ewa rozwałkuje ładnie pizzę, no i będzie pieczona. Ale to już będzie moja część programu. <clears throat> No na razie. Ewa wstawiła bułki, ominęła nas faza przenoszenia z dechy do piekarniczka, także widzisz, Iwona, ona nas ignoruje kompletnie. Robi sobie sama gdzieś po boku i my o tym nie wiemy do końca, co ona wyprawia z tymi bułkami. No fajnie, no, lecimy dalej.
A to będzie keks. Ewa powiedziała, że robi keksa. Bo ostatnio mi zrobiła keksa, który mi bardzo smakował. Znaczy, to nie był taki do końca keks, keks, ale było takie trochę bardziej figowe to ciasto było, tak.
No bo to figi są.
O, o. A tutaj to, co tu wpadnie do tego keksa, czyli
suszone figi, świeże figi.
No, suszone figi, świeże figi, rodzynki, rodzynki namoczone w rumie i jeszcze coś tam. W każdym razie to, co wyląduje tu, jak to będzie gotowe <laughs> do przyjmowania tego. No. <clears throat> Na razie jesteśmy w bardzo początkowej fazie, także przerwa. Okej, Ewa teraz będzie przekręcać bułki. Mimo że ten piekarnik ma być jakiś cudowny i robić wszystko lepiej niż pan piekarz, to okazuje się, że bez pana piekarza ten piekarnik jest głupi jak pół nogi od stołu.
Nie.
A miał być taki, kurczę, genialny.
Nie.
A tu jest drugi piekarnik, który jest jeszcze głupszy od tego górnego. <laughs> I to się na wszelki wypadek trzyma w nim <laughs> obiekty bezużyteczne. <laughs> No. <clears throat> Tak, i tak to wygląda. Mamy tak, ten podwójny piekarnik, tak. I oba niby robią, ale jeden służy jako magazyn. No fajnie, lecimy dalej. No Ewa znowu bez nas, bez naszej wiedzy i zgody. <laughs> Wzięła.
Ciągle się spóźniacie.
Nie spóźniacie się, tylko ty się spieszysz. I wzięła, wyprzedziła znowuż. No i nie wiemy, co było, co po drodze, jak to się stało, że te owoce wpadły do takiego rzadkiego ciasta, które było mąką. No i nawet nie wiemy, jakie proporcje, nie wiemy, jaki smak, nic nie wiemy. Iwona, słuchaj. Ewa nas normalnie to no, olewa. Już nie powiem, że ignoruje. Ona już w tej chwili to nas olewa. No, ale ciasto wygląda dobrze. <laughs> To Mnie może olewać.
Bułki tam są.
No.
Bułki tam są.
Gdzie są bułki? O, bułki się wyjęły z piekarniczka. No proszę bardzo. I też bez naszej wiedzy i zgody. Wyglądają fajnie. Znaczy to nie są bułki. To też nie jest chleb. To jest coś pośredniego między paryską a bagietką. No i ten, czyli bułki chyba w sumie. Ale wyglądają dobrze, no. <clears throat> Znowu przerwa. Przerwa była 15-sekundowa, bo właśnie ciasto wylądowało w mądrym piekarniku. No. <clears throat> Ciasto ma być ładnie upieczone, no to wylądowało w tym mądrzejszym piekarniku. Jakby to miało być jakiś kluch, zakalec czy inna zaraza, no to by wylądowało w tym głupim piekarniku, który lepiej go czasami piecze niż ten mądry. <clears throat> No dobra. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Nie wiadomo kiedy, gdzie, kiedy, jak, dlaczego. Ciasto wyszło z piekarnika i wygląda tak. No, przekroimy i będzie całe mniam mniam. Całe śliczne i apetyczne. <clears throat> W każdym razie tak wygląda ciasto po upieczeniu. Dzisiaj jest Ewy dzień. Ewa w przypływie szaleństwa do tej pory upiekła <laughs> ciasto, zrobiła
Bułki.
Bułki, tak, a teraz pizzę robi. No i to jest pizza w wykonaniu Ewy. Od razu mówię, jest to najlepsza pizza na świecie, nie ma lepszej i nikt nawet nie powinien próbować zrobić coś podobnego, bo to się po prostu nie uda. To tylko Ewa robi takie rzeczy. W każdym razie.
Ewa z Grześkiem.
JaGrzesiek to jest tylko tutaj, wiesz, figurant i popychel, czyli siła niekwalifikowana. No, każdy może stać na moim miejscu i robić mądre miny.
Troszkę zabiera czasu.
Albo się ewentualnie krzywić, jak coś nie wyjdzie. No trochę zabiera czasu, także nie będziemy chyba przechodzili przez cały ten proces.
Bo ja muszę
Niech Ewa sobie to uklepuje ładnie, rozprowadzi to ciasto po całej tej formie.
Ja, musi być tak mniej więcej na tym całym talerzyku.
No i jak zacznie na to wszystko nakładać to, co powinno być na pizzy, no to podłączymy się jeszcze raz.
Okej.
No a teraz to, co powinno być na pizzy, czyli na początek ser.
Ja.
To znaczy na początek. W różnej kolejności się to, kurczę, robi.
I różny ser.
I różne sery.
To jest włoski ser.
Włoski ser.
Cieniutko, cieniutko, cieniutko jest pokrojony.
A kiedy czerwone na to wjedzie?
Proszę?
Czerwone kiedy wjedzie?
A czerwone na to się kładzie.
A,
To jest pierw ser na ciasto. I on się nazywa provolone i on jest taki lekko wędzony.
A kto go zwędził?
Jakaś szuja na pewno, no.
No,
No bo tylko szuje wędzą, nie?
No. Przyjdzie, zwędzi, podwędzi, o podwędzi, tak. Podwędzi albo podpieprzy, jedno, to zależy.
Także mamy ser tak mniej więcej w miarę równo. I teraz idzie sos ze świeżych pomidorków.
Mniej Okej, o, idzie sos, idzie, tak. Głośno tupie.
Tak, jest ze świeżych pomidorków, bo Ewa nie potrafi, to wszystko z tego powodu, że Ewa nie potrafi puszki otworzyć.
Świeże pomidory i
To po prostu sama wszystko <laughs> robi. Popsuł nam się kiedyś by automacik do otwierania puszek. <laughs> No i od tego momentu Ewa robi wszystko. Bo tak to na pewno ten sposobem wszystkich ludzi na całym świecie otworzyłaby puszkę i by był święty anielski spokój. No ale
No, to nie ma, to nie jest ten smak.
To nie w tej kuchni.
To nie w tej kuchni, no.
To tak jest.
Także mamy rozsmarowany sos i to też bez przesady, nie za dużo.
Bez szaleństw.
Bez szaleństw.
Okej.
To tylko ma być smak. To nie ma być pomidorowa.
Aha.
Okej.
Nie robimy ten pomidorowej na waflu.
Dzisiaj nie.
No aha, dobra.
Teraz ja muszę wziąć.
Teraz Tak, idziemy za Ewą. Z przepastnej lodówy.
Następny ser, mozzarella.
Mozzarella, tak, mozzarella. Macaj, macaj sobie rella.
Ja.
Tak jest, o, proszę bardzo. Mozzarella się rozsypuje też nie za grubą warstwą.
Tak, Ja go trzymam w zamrażalniku, ale to nie ma znaczenia. Ta
Tak, ty sobie trzymasz w zamrażalniku, bo ty w tym zamrażalniku to jest zamrażalnik, proszę Państwa. I w tym zamrażalniku jakby ktoś wyjął półki, to można mnie wstawić. Co zresztą już mam obiecane, to jest inna sprawa.
Dobrze, że wiesz, to chociaż się boisz.
No to już mi kiedyś Ewa obiecała, że mnie zatrzaśnie w zamrażalniku. No, także, ale nie każdy ma taki zamrażalnik, no. Także ty sobie możesz trzymać w zamrażalniku, co ci do głowy strzeli.
A tu jest siostrzyczka zamrażalnika.
A tak, tu jest następny zamrażalnik, gdzie jak tam skostnieje, to mnie tutaj przerzucą.
Tak się skulisz.
Tak się skulę, tak. O.
Okej, i teraz co ja robię? Ja posypuję takim ostrym czerwonym pieprzem.
Tak, to nic nie powie, bo to jest po prostu w językach obcych. W każdym razie to jest napisane tutaj, że to jest łamany czerwony pieprz.
Kruszony czerwony pieprz.
Okej, kruszony, kruszony, tak.
Ja. I teraz ona sobie postoi pół godziny.
No.
Ten ser, co był w zamrażalniku, on się rozpuści. To ciasto ciutkę podrośnie.
No.
Będzie okej.
I jak Ewa skończy, I on sobie, tak jak powiedziała, że to sobie teraz musi poleżeć, odpocząć, czy nabrać, nie wiem, mocy urzędowej, czy no nie wiem, czy ona, dlaczego ona musi odpocząć, dlaczego musi leżeć. W każdym razie ona sobie odpocznie, odpoleży i po tym wszystkim zacznie się moja część.
Ja.
Tak, tak?
Wrzucimy ją na grill.
Tak, to się zacznie moja część, bo po prostu od tego momentu to ja już będę tutaj panoszył się. Yeah! No, a teraz sobie przerwajmy, bo nie będziemy czekali 20 minut, czy tam nie wiem ile.
Następne pomidorki na sos.
O, a tutaj tak, następny sos ten w postaci pomidorków. No, dobra, to przerywamy, czekamy na lepsze czasy. No to teraz ja, <clears throat> teraz moja kolej. Pizza już odpoczęła, wzdęła się, spuchła, ja nie wiem, co ona miała zrobić, ale w każdym razie odczekała swoje, czyli jest pizza, jest sprzęt, idziemy teraz ten piekarnik już się <coughs> rozgrzał, idziemy go tam wrzucić pizzę do piekarnika. <clears throat> Tak, idziemy, znaczy do piekarnika, to nie do piekarnika, tylko idziemy na gryla. I ten, to jest otwarte? No, nie otwarte, dobra, muszę przerwać sobie na chwilę. Nie wiem, co mam zrobić. No, grill rozgrzany, to jest to, co tu powinno być. Nic wam to kompletnie nie mówi, ale nie coś mówi. 175 Celsjuszy albo 300 coś tam. Ale to 175 to jest to, na czym się pizza będzie ten pitrasiła. No, pizza jest już tutaj, ten robi swoje. Czyli tak, znowu się wyłączę i z biegiem postępu podgrzewania pizzy pokażę wam, jak pizza pięknieje w oczach. Może nie w oczach, ale w serze i w tej reszcie. No, ser zaczyna się powoli rozpuszczać. Raz na jakiś czas muszę podnieść to i przekręcić. No bo jak te wszystkie gryle, to on też koślawo robi, ale ja już wiem, jak to pracuje, także muszę co jakiś czas przesunąć, no i czekać na dalszy przebieg sprawy. No, w międzyczasie pizza przeszła na wyższe partie gryla, bo teraz wszystko jest rozpuszczone, ale teraz musi się zapiec, a jak leży na tych rusztach, to ona się po prostu przypala od spodu, a góra przestaje, znaczy, no, szybciej się przypala od spodu niż od góry. No, w każdym razie teraz będzie się odwrotna rzecz odbywała. No.
No, przez chwilę wam nie pokazywałem pizzy, to będziemy ją teraz podglądać. A dlaczego ona traci Okej, dobra, podglądamy pizzę. No to pizza zaczyna wyglądać tak, rumiana. Okej. Aha, trzeba ją przekręcić, bo tamten brzeg jest trochę jaśniejszy. No dobra, to odrywam się od was. Podglądamy pizzę znowuż. No, o. Teraz zaczyna być bardzo ładna. Góra już jest zrobiona, ale ten step, ja już wcześniej podejrzewam, dół jest trochę blady, to teraz ona będzie musiała iść piętro niżej, no, żeby spód się wziął troszeczkę, przypiekł i będziemy jedli. No dobra, odpuszczamy. Prawidłowo zrobiona pizza wygląda właśnie tak. No. Teraz łapiemy ją i zanosimy do tego, na stół. W każdym razie, no to znowu trzeba będzie odpuścić i pokażę wam, jak to wygląda na stole. No to tak wygląda na stole. Teraz Ewa, dziel i rządź i ten ma gadać.
Kropie, kropie. Gada.
Gada. Tak, to jest prawidłowo zrobiona pizza i jest najsmaczniejsza. Wszystkie składniki produkcji Ewy, także to nie ma prawa być złe. No. Dzielimy to tak, jak dzielimy, bo po prostu ja i tak to całą tą pizzę zjem, a Ewa zje kawałek. No. Okej. No. Dobra, to i ten, teraz robię sobie przerwę na posiłek. No fajnie. No dziękuję za wizytę u mnie i nie goszczę was, bo jestem pazerny. Z pizzy zostało się ciasto z owocami, które Ewa upiekła dzisiaj i zaraz będziemy ten, będzie z tego deser. No, ja już się za to biorę. O rany, jakie to miękkie. No to, aha, wygląda na to, że to wszystko moje. <laughs>
O, no, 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 no.
No, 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 nie muszę się przedzielić. <clears throat> Znaczy muszę się przedzielić.
Może zostać, no, może zostać.
Okej, jest mięciuteńkie, jest ten. No, z góry zakładam, że jest pycha. Gryzę teraz, teraz gryzę. Mhm. Ugryzłem. O. To, czego tu zabrakło, jest w mojej gębie. <clears throat> Jest bardzo dobre. Muszę sobie wziąć ten teraz, dać sobie przerwę na to, żeby to zjeść.